Siema widzowie, dzisiaj nagramy z Traffic Rush, taka gra na Poki, nie wiem, jak znacie tą stronę, to wiecie. No już trochę poza odcinkami zrobiłem, no już lecimy. Będę 10 leveli na jednym odcinku, czyli do 55 dzisiaj. Koniecznie zasubskrybujcie kanał. No i co, lecimy. Jak wam minęła w ogóle sobota? Mi dobrze. <laughs> Ja lubię wyjeżdżać w tej grze. Znacie w ogóle tą grę? No i jedziemy. Dobra, near miss miałem. Dobra, już mam turbo. Dużo skorów. Możemy w sumie zrobić, że no 10 tych będzie. <gasps> Rozczaskałem się. Jak się raz rozczaskam, to zmniejszam levele do 9. Teraz to tylko 9 przechodzę. Czy no 10 będę przechodził, tylko to trochę wolno, mozolnie trwa, ale... Napiszcie w komentarzu, znaczy no komentarze są wyłączone, ale jakby były, bo może włączę, to napiszcie, czy wam ta gra się podoba. Niech ktoś napisze, czy wam się podoba ta gra, znaczy ja napiszę. I dawajcie lajki pod komentarzem, jeśli wam ta gra się podoba, a jeśli nie, no to w dół po prostu, wiecie. A, reklamka.
Where's Dad? Texas Rangers!
If you come near my door, it better be with my son.
Nowość na Viaplay Walker sezon trzeci. Oglądaj teraz.
Dobra, reklama się skończyła. <laughs> Jakiś Viaplay. Nie znam. O, pociąg przejechał tam. Dobra. Nic się nie stało. Stało się. To już był koniec levela. Szybko.
Oczywiście subskrybujcie Buff 5 Right, Minecraft Epic. No i za rok robię następny kanał, a może i wcześniej. To jest taka nowość, wiecie.
Play on Poki.
Dobra, kolejne się skończyło. Jak są reklamy, to ja nic nie mówię, ok? Tak się umówmy. Robloxa nie będzie raczej. Minecraft Epic nagrywa z Robloxa, ale ja nie. Dobra, turbo. No co, czemu? Czemu się tak stało? No bo wiecie, też ile nagrywam, zależy też ile nagrywam już ten odcinek, bo potem, wiecie, nie będę nagrywał 20-minutowek, max to jest 15 minut, bo jak mam więcej, to no nie da się po prostu. Dobra, do 53 leveli, bo powiem wam czas. A myślę, że filmik 8 minut może trwać. To taka jest szybka gra, sprytna. Znaczy no, jej nie trzeba pobierać, wchodzicie na stronę Poki i tyle. Możecie grać bez konta, bez wszystkiego, to ja polecam tą stronę z grami. <laughs> A mój ulubione zakręty, czyli takie. Zawsze lubię tak. Nie wiem jak wy, ale... No kolejne. Piszcie w komentarzach, czy u was jest dużo tych nirmisów. Ja dużo robię, powiem wam, ale zależy <laughs> kiedy. No teraz to na przykład zrobiłem, ale w innych miejscach to nie. Ale szybko teraz jeżdżą właśnie samochody.
Myśl jak Minecrafter? Buduj jak Minecrafter! Możesz pokazać światu, że jesteś Minecrafterem dzięki nowym zestawom LEGO Minecraft. Nie zawiera tabletu i gry.
Dobra, lecimy dalej. To była reklama. Ja te komentarze to wiecie, to nie wiem, czy włączyć, czy nie.
Ale raczej włączę, jak mi się uda. Oczywiście. Już mam 270 tych koronek. To jeszcze dwa levele, no nie? Tak, dwa levele. Eurotracka, no wiem, że już dawno nie było, ale jutro może postaram się wrzucić albo za parę dni, bo Eurotruck to już teraz się tak waha. Revive, revive. Trzeba, wiecie, bo na takich już ostatnich procentach to też właśnie będę mógł grać w te auta, ale zobaczę, tą też grę lubię. To jest tyle gier, których mogę nagrywać, ale nie wiem, jak wy będziecie chcieli, no nie. No i ostatni level i się żegnamy. Kiedyś to było, znaczy no pierwszy level to wyglądał tak, że było tylko prosta linia i tylko tak skrzyżowane i było prosto i się jechało i była meta. Nie trzeba było <laughs> tyle tych takich zawijasów. No i tu jest już finish. No to widzimy się już w następnym odcinku. Widzowie, nara, cześć.